Witam Cię serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie bardzo praktyczny. Po prostu razem sobie poćwiczymy. Potrenujemy jakieś siedem, maks dziesięć minut. Będzie to ćwiczenie gamy chromatycznej i trening palców prawej ręki. Możesz sobie posłuchać o tym ćwiczeniu już wcześniej, nagrałem o nim film, ale możesz też zostać teraz ze mną, przećwiczyć to, a potem sobie obejrzeć, żeby złapać jeszcze więcej niuansów technicznych. Jakie będziemy wykonywać ćwiczenie? Ano gamę chromatyczną. Lewa ręka będzie sobie spacerować po strunach. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty palec. Zmiana pozycji. Znowu pierwszy, trzeci, czwarty palec. I ostatnia zmiana pozycji, aż dojdziemy do dwunastego progu, to ten, który styka się razem z pudłem rezonansowym i ma, powinien mieć charakterystyczną kropkę albo dwie, oznaczenie progu. No i potem z powrotem i to będziemy wykonywać na różnych strunach, będę Cię dokładnie instruował na jakich. No i będziemy ćwiczyć różne techniki w prawej ręce. Będziemy to robić z metronomem. Ja włączę metronom i teraz każde uderzenie metronomu to będzie jeden dźwięk, jedno uderzenie to ja, następne ty. Zaraz będzie to, zaraz zobaczysz, jakie to będzie proste. Więc pierwszym ćwiczeniem będzie gama chromatyczna na pierwszej strunie, tak jak Ci to przed chwilą zademonstrowałem. Możesz sobie to jeszcze zapauzować i przećwiczyć samą, samą lewą rękę. Natomiast my lecimy od pustej struny do dwunastego progu. Myślę, że zrobię taką listę tych ćwiczeń i będziesz sobie ją mógł pobrać. Wejdziesz w link poniżej tego filmu. To pierwsze ćwiczenie to będzie właśnie uderzanie palcem serdecznym i umawiamy się, że wszystkie palce ustawimy na strunach gitary. Czyli kciuk ustawimy sobie na piątej strunie, a resztę palców kolejno serdeczny na pierwszej, środkowy na drugiej, wskazujący na trzeciej, mały palec sobie wisi swobodnie w powietrzu. I mając takie ustawienie, my troszeczkę odrywamy ten palec serdeczny i uderzamy z bliska, z bardzo bliska, uderzamy strunę. Jak uderzamy? Ano chowamy po prostu palec w kierunku naszego łokcia, ja w kierunku mojego, ty w kierunku swojego, prawej ręki, czyli tej, która na gitarze. No chyba że jesteś leworęczny i masz odwrotnie ułożoną gitarę, to wtedy w kierunku łokcia tej grającej ręki, tak? Ten palec się chowa głęboko, głębokim ruchem w kierunku właśnie łokcia. No, może bliższy kierunek to będzie nadgarstek, przegub. Mamy go generalnie schować i rusza z tego stawu, który nazywa się śródręczno-paliczkowym, jeśli Cię to interesuje, ale generalnie z tej tak zwanej wystającej kosteczki, ok? Czyli zginamy go, idzie w tamtą stronę I tak właśnie będzie, będziemy uderzać. I teraz próba generalna. Włączam metronom na tempo pięćdziesiąt pięć i ja uderzam jedno, a ty uderzasz drugie, ok? Czyli ja, ty, ja, ty, ja, ty, ja, ty. Ok? Na pustej strunie. I jest to jednocześnie trening rytmu, trening koncentracji i trening oczywiście samej techniki. No i teraz będzie troszkę trudniej. Jeśli chcesz, to sobie jeszcze poćwicz na pustej strunie, ale my teraz będziemy wędrowali z gamą chromatyczną, ja ze swoją, ty ze swoją i po kolei będziemy dostawiać. Gramy w takiego gitarowego ping-ponga. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery. Ja, ty. Ja, ty. Ja. I doszliśmy do dwunastego progu. Jeśli po drodze gdzieś coś się przydarzyło, to teraz jest pora na reset systemu i wystartujemy sobie z powrotem właśnie od dwunastego progu, bo to się fajnie układa w trzy zmiany pozycji. Ok? Mamy mały palec, dwunasty próg ten tuż przy pudle, ręka przygotowana, palce podparte, serdeczny macha i uwaga, trzy, cztery. Ja zaczynam. Ja, ty, ja, ty, ja, ja, ty, ja pusta i ty pusta. I w ten sposób przerobiliśmy gamę chromatyczną na strunie pierwszej, na strunie E. No i teraz pora na gamę na drugiej strunie. Oczywiście na strunie drugiej to, ta sama sytuacja, ale tutaj ustawiamy trzy palce, a to środkowy będzie uderzał i on będzie tutaj jak na takim zawiasie sobie swobodnie wisiał, ok? Z bliska startujemy, żeby gdzieś tam nie, nie robić za, za dużego zamachu i żeby po prostu trafiać i być precyzyjnym, ok? Gotowi? Oddech, luz, dbamy o całe ciało. Zaczynamy od pustej, lewa, lewa ręka przygotowana. Trzy, cztery. Ja zaczynam. Ty, ty.
Ty, ty. Dwunastkę mamy, jeśli nie, to dwunastka, ustawiamy się, ramiona opuszczone, rozluźnienie w całym ciele, stabilnie siedzimy i zaczynamy od dwunastki z powrotem. Trzy, cztery. Ja, ty, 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 ty. Zmiana pozycji. I dotarliśmy do pustej struny, pustej struny H lub B, czyli tej drugiej. No i teraz palcem wskazującym będziemy grać, uderzać, tak samo według takich samych zasad, strunę numer trzy, czyli strunę G. Gotowi? Raz, dwa, trzy, cztery. Ja, ty, ja, ty. Tym razem było bez zatrzymania. Mam nadzieję, że wylądowaliście na dwunastce i z powrotem. Jeśli nie, to ćwiczcie to ze mną jak najczęściej. Samo wyłączę metronom, bo już jest niepotrzebny. Samo to ćwiczenie, jeśli metronom byłby na sześćdziesiąt, to potrzebujemy razem jakieś pół minuty, żeby dojść do dwunastki i drugie pół minuty, żeby zejść, czyli minuta na każdą z tych strun to są trzy minuty ćwiczenia, także możesz sobie pobrać metronom, jakąś apkę i sobie ćwiczyć, po prostu trenować samodzielnie, ustawić na pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, w zależności od tempa, jakie potrzebujesz, ale będzie mi bardzo miło, jeśli będziesz ze mną tutaj ćwiczyć. Będę to widział w postaci obejrzanych filmów i ewentualnie zostawionych komentarzy, do czego Cię szczerze zachęcam. To jest dopiero początek, będziemy sobie dalej trenować razem, bo jeszcze dużo wariantów nam tutaj zostało i bardzo chętnie będę z Tobą razem trenował. Zapisz się na newsletter, daj lajka, zostaw komentarz. Wszystkiego dobrego.